Dzisiaj zrobię próbę inwertera Sinus, fala sinusoida firmy Volt Polska o mocy 2,5 kW. To jest ten inwerter. Na wyjściu mam podłączony grzejnik do ogrzewania pomieszczenia. Wstawiłem pierwszy bieg, czyli najniższe obciążenie, pierwszą grzałkę, która ma moc około 800 watów. Włączę hebel. Włączam hebel i włączam przyciskiem zasilacz. Inwerter, przepraszam. Obciążenie prądem jest, jak widać, to jest 45 amperów. Napięcie jest 24 V, czyli moc pobierana wynika z iloczynu tych dwóch wartości. Inwerter zaczął działać. Pokazuje status, że prąd jest pobierany z baterii. Na wyjściu jest 230 V. I zobaczymy, jak długo ten grzejnik jest, świeci się światełko na pierwszym przycisku, więc grzejnik zaczyna działać. Włączył się wentylator, więc z tego wynika, że już wymagane w tym momencie jest chłodzenie elementów wewnętrznych, czyli obciążenie jest jak na ten <clears throat> inwerter dość spore. Mamy dalej stałe obciążenie. Pobór prądu stały jest 45, niecałe 45 amperów. Przy małym obciążeniu wentylator w ogóle się nie załącza, więc ponieważ widać, słychać, że jest nadmuch, więc z tego wynika, że jest to dla tego egzemplarza Duże obciążenie, chociaż firma podaje 2500 watów, a tutaj mamy około 800 poboru, więc jeszcze dużo brakuje do 2,5 kW. No jedziemy. Napięcie na akumulatorach spadło do 24,2 V, ponieważ pobór prądu jest wyłącznie z akumulatorów. Prąd ładowania jest bardzo mały, ponieważ jest wieczór. Poza tym południowa ściana solarów jest zaśnieżona całkowicie, więc tam światła nie ma przez ten śnieg praktycznie żadnego. Ogniwa są na dachu, więc <clears throat> trudność z odśnieżeniem jest nie pobiera prąd. Grzejnik grzeje. Zobaczymy, czy grzejnik jest ciepły. Grzejnik jest ciepły. Ok. To może przełączymy przełącznik na drugą grzałkę, żeby dwie grzałki w grzejniku brały. One mają obie razem mają moc około 2 kW, 2 kW, więc mieści się <clears throat> ta moc w zakresie tego inwertera. Obawiam się, że jak włączę drugą grzałkę, to momentalnie wyłączy się. Dobra, włączę drugą grzałkę, ponieważ to w miarę chodzi.
Załączymy 2 kW teraz. No momentalnie w jednym momencie wyskoczył inwerter, chociaż podają 2,5 kW moc, a grzejnik ma nawet niecałe, może 2 kW. Wyskoczyło, więc wyłączę drugi bieg. Więc tak wygląda. Poza tym chciałem powiedzieć, że na tym pierwszym, na jednej grzałce również się wyłącza, lecz po dłuższym czasie, więc nie chcę trzymać wyłączonego. Nie wiem, ile minut to trwa, ale te 800 W też wyskakuje, nie wiem, po 5 minutach, po 10 minutach, więc również tej mocy 800 W nie jest w stanie ten inwerter w systemie ciągłym przemieniać prądu z baterii 24V na 220 V. Więc nie jest to jakaś rewelacja, to urządzenie. Natężenie spadło. Hebel wyłączam, ponieważ nie ma sensu już tu trzymać. I tyle. Tyle o tym inwerterze.